Witaj. Dzisiaj powiem Ci, dlaczego większość inwestorów, z którymi pracuję, wybiera podnajem i dlaczego właśnie ta forma zarządzania nieruchomościami inwestorów zapewnia im przewidywalność, brak stresu i nerwów, sprawia, że nie musisz jako właściciel w ogóle znać się na rynku, ani być ekspertem najmu, a co najważniejsze, wiesz dokładnie, ile zarobisz, na jakie inwestycji w przeciągu najbliższych 10 lat. Zbyt piękne by było prawdziwe? To zapraszam do oglądania. Cześć, tu Maciej Gołębiewski. Od 6 lat pomagam inwestorom kupować dobre nieruchomości na wynajem. Najpierw wyjaśnię Ci, czym jest podnajem, bo może nie spotkałeś się z tym rozwiązaniem w zakresie zarządzania Twoim mieszkaniem. 80% inwestorów, z którymi rozmawiam, ma jakieś obawy związane z samym najmem. Czyli tym momentem, kiedy mieszkanie jest już gotowe do wynajmu, ale by wygenerowało choć jedną złotówkę przychodu, ktoś musi znaleźć najemców. I tu właśnie pojawia się duża bariera. Osobom, które kupują mieszkania, bardzo, ale to bardzo nie chce się zajmować najmem. I to jest w pełni zrozumiałe. Ja często powtarzam, że mieszkanie musi pracować ciężej niż ty, kiedy zarabiałeś pieniądze, by to mieszkanie móc kupić. Ale to mieszkanie ma na ciebie pracować, a nie ty. Kupując mieszkanie na wynajem, większość z nas szuka pasywności dochodu. To pierwszy święty graal inwestorów w najem. Czyli nie chcemy zajmować się najemcami, szukać najemców, rozliczać media, kontaktować się z przemiłymi spółdzielniami, sprzątać, naprawiać, windykować najemców, eksmitować. Mam kontynuować listę? No, na pewno wiesz, co mam na myśli. To, że każdy inwestor w najem szuka pasywności, to pewien truizm. Najpierw powiem Wam o pasywności, ale potem przejdziemy do drugiej bardzo ważnej cechy inwestowania w najem, pożądanej jeszcze bardziej niż pasywność. Ale o tym za chwilę, poczekaj, zaraz tam dojdziemy. Najpierw rozprawmy się na zawsze, raz na zawsze z tą pasywnością. I na swój sposób, przepraszam, ale że muszę zacząć od takich podstaw, ale po prostu wiem, że to często blokada, która nie pozwala inwestorom iść dalej. Realizować marzeń, budować wolności dzięki pasywnym przychodom, bo boją się, że tej pasywności nie da się osiągnąć. Ileż ja razy słyszałem jałowe dyskusje teoretyków najmu, typu czy pasywny przychód z najmu jest w ogóle możliwy i takie niemądre teoretyzowanie. Jak ja tego nie lubię, naprawdę, bo jest to tak oczywiste, że aż denerwujące, że w ogóle ten temat wraca raz po raz. Ale faktem jest natomiast, że na rynku jest dużo dobrych firm, którym po prostu możesz zlecić zarządzanie najmem. No i jeszcze innym faktem jest też to, że na rynku jest dużo firm, które bardzo źle świadczy tą usługę. Choć akurat sporo w tym pokazała nam pandemia, bo zobacz, dzisiaj w 2023 roku każdy inwestor, rozmawiając z potencjalną firmą, której rozważa powierzyć mieszkanie do zarządzania, może się spytać, jak dana firma poradziła sobie w pandemii. Umiała wynajmować, kiedy przestało to być proste?
Spytaj, ile firma miała pustostanów, jak działali wtedy, gdy na rynku było ciężko, bo to pokaże Ci, czy warto z nimi współpracować. Tak po prostu, bo jeśli ktoś potrafił znajdować najemców na trudnym rynku, to znajdzie też ich w przyszłości. Tutaj zwykła, dobrze świadczona usługa zarządzania najmem rozwiązuje problem pasywności. Ale, bo jest jeszcze drugi święty graal inwestorów w najem. Jest nim przewidywalność. Tak, to otóż mamy taką sytuację, że praktycznie każdy inwestor, z którym rozmawiam, czuje gdzieś naturalnie i też tego poszukuje, że dobrze zarządzana nieruchomość na wynajem powinna dawać pełną przewidywalność pasywnego przychodu. I zobacz, w sumie to jest oczywiste, bo co jak co, ale akurat nieruchomości idealnie nadają się do tego, by zapewniać właśnie ową przewidywalność. Umowy z najemcami są przecież często podpisywane na długi okres. Pozycje kosztowe w zasadzie stałe, co tu może się nie udać. A tu inwestorzy zderzają się z rzeczywistością, bo na rynku jest bardzo mało firm, które potrafią inwestorowi, właścicielowi mieszkania zagwarantować, że będzie miał naprawdę zagwarantowany dochód z najmu. I dlaczego tak jest? Z jednej strony dlatego, że są pewne obiektywne elementy, które mogą się pojawić w najmie, które sprawia, że twój dochód, zysk będzie zmienny w czasie. Wystarczy przecież, by spółdzielnia dokonała korekty rozliczeń mediów, albo by uszkodził się jakiś element wyposażenia mieszkania, na przykład pralka, albo by najemca po prostu przestał płacić, bądź w ogóle uciekł z mieszkania. I teraz właściciel jest w takiej sytuacji, że z jednej strony już się cieszył, że teraz co miesiąc trafi na jego konto taki a taki zysk z mieszkania, już dzielił, na co przeznaczy te pieniądze. Tymczasem nie tylko przychody się mogą zmienić, ale co znacznie częściej zysk po uwzględnieniu nieprzewidzianych kosztów. A jakże zawsze nieprzewidzianych, bo zysk dalece odbiegał od oczekiwanego, czy nawet obiecanego zysku. A miało być tak pięknie. I tutaj może przyjść z pomocą podnajem. To znaczy zawsze przychodzi, jeśli będzie zastosowany podnajem, tylko nie zawsze jest stosowany. I czym w ogóle jest podnajem? W jednym zdaniu jest to zarządzanie mieszkaniem z gwarancją czynszu. Czyli tutaj, gdzie pasywność łączy się z przewidywalnością. I wtedy dzieje się magia. Właściciel dostaje stały zysk z najmu z zerowym, ale to dosłownie zerowym zaangażowaniem się w proces najmu i to w dodatku przez okres nawet do 10 lat. Mój kolega, przedsiębiorca, mawia, że można wtedy się zająć ulubionym zajęciem, czyli przyjmowaniem przelewów. Przyjmowaniem, nie zlecaniem.
Ale czy to w ogóle jest możliwe? Tak. Jest możliwe, wiem, bo robimy to i korzystamy od 6 lat. Wypracowaliśmy w tym modelu już ponad 32 miliony czynszów i co miesiąc generujemy kolejne 1 200 000 złotych czynszów miesięcznie. Jak to działa? Otóż firma, która ma zarządzać najmem Twojego mieszkania i ma dodatkowo Ci zagwarantować zysk, staje się Twoim najemcą. Firma najzwyczajniej podpisuje z Tobą prostą umowę podnajmu. Jest ona bardzo podobna do standardowej umowy najmu. Różni się tym, że jest podpisywana na dłuższy okres czasu i że ty jako właściciel mieszkania pozwalasz firmie, by będąc Twoim najemcą podnajmowała pojedyncze pokoje, bo zazwyczaj to dotyczy mieszkań na pokoje, lokatorom końcowym. Ale Twoim najemcą jest ta firma, a lokatorzy, czyli ci, co realnie i fizycznie mieszkają w mieszkaniu, nie są twoimi najemcami, tylko najemcami tej firmy. I stąd właśnie nazwa podnajem. Może już to wiedziałeś, jeśli tak, to znowu przepraszam, ale musiałem się upewnić, że mamy umówione te podstawy. Ale idźmy dalej, bo może jeszcze nie widzisz, gdzie tu dzieją się te pozytywne dla właściciela rzeczy. Po pierwsze, w dobrej umowie podnajmu masz zagwarantowany efekt w długim okresie. My na przykład podpisujemy umowy na 7 lub 10 lat. Wtedy właściciel wie, że my przez te 10 lat jesteśmy jego najemcą. To jest warunek jak w najmie dużych powierzchni handlowych i zobacz, jakie to buduje ci właśnie ową przewidywalność. Po prostu wiesz, ile czynszu wpłynie ci co miesiąc przez 10 lat. A co jeśli się nie znajdą lokatorzy? I tu właśnie kolejna dobra wiadomość. Nie interesuje cię to. To jest zmartwienie firmy zarządzającej. By zarobić, musi znaleźć tych lokatorów, ale to już nie musisz się o to martwić, bo zobacz, jaka to wygoda. Nie tylko nie musisz się zajmować najemcami, bo to masz jak w zwykłej usłudze zarządzania, ale nie musisz nawet myśleć, czy są lokatorzy, w jakiej cenie mają podpisane umowy, czy płacą czynsz. Nic, nic, bo to jest zmartwienie firmy zarządzającej. I zobaczmy dalej. Jeśli w mieszkaniu dojdzie do jakiegoś uszkodzenia, na przykład tej pralki, którą już przytaczałem, to już analogicznie jest to zmartwienie firmy podnajmującej. Jako najemcy przejęli od ciebie mieszkanie z pralką, muszą o nią dbać, a jak się uszkodzi, to muszą sobie zorganizować, czytaj kupić nową pralkę, by ich lokatorzy mieli w czym prać. Znowu, rozliczenie okresowe ogrzewania od spółdzielni? Nic. Nic cię nie interesuje. Te koszty są po stronie najemcy, czyli firmy podnajmującej. I tak działają wszystkie sprawy związane z rozliczeniem, przepływem środków finansowych, naprawami, windykacjami, eksmisjami, sprzątaniem, ubezpieczeniem itd., itd. Ty masz dostać czynsz.
Reszta jest po stronie firmy. Mamy takie mieszkania, których właścicielom zagwarantowaliśmy w umowie podnajmu czynsz 6 lat temu. I wiem, że trudno w to uwierzyć, ale naprawdę, naprawdę jest kilku takich właścicieli, z którymi nie rozmawiałem od lat. Ostatni raz na podpisaniu umowy. Naprawdę, ale nie dlatego, że nie lubimy rozmawiać, wręcz przeciwnie, ja uwielbiam rozmowy z inwestorami, właścicielami mieszkań, bo odbywam ich co najmniej 10 do 12 tygodniowo, ale są tacy właściciele, którzy przekazali nam mieszkanie 5 lub 6 lat temu, dostali od nas przez ten czas wszystkie czynsze wypłacone na czas, również w czasie pandemii i to jest ekstremalnie ważne. I nie dotknęli się przez te kilka lat spraw związanych z mieszkaniem. Od tego czasu nie dotknęli się. I zobacz, mam podejrzenie graniczące z pewnością, że mogą nawet nie pamiętać, jak wygląda ich mieszkanie. Praktycznie wyeliminowany jakikolwiek stres, czy nawet myślenie o najmie, o najemcach, rozliczeniach, naprawach itd. I bardzo ważne jest też to, że kompletnie nie musisz się znać na najmie. Wiemy, jak jest. Wielu z nas chce się czegoś nauczyć, chodzi na kursy, czyta, uczy się, a potem i tak jest to poczucie, że nie zgłębię tej wiedzy na tyle, by czuć się komfortowo. I zobacz, robiąc coś z doskoku, nigdy nie będę ekspertem. Wiem, co mówię, bo sam też uwielbiam szkolenia, kursy, ale po ich zrobieniu i tak wolę zlecić pracę ekspertowi. Sam jestem tego chodzącym przykładem, bo mając też podstawową wiedzę w tym zakresie, jestem bardziej świadomym klientem. I też wiem, czego wymagać, o co spytać, gdzie cisnąć dostawcę usługi, czego pilnować, co jest krytyczne i tak dalej. I tak samo jest z najmem. Obsługuję bardzo wielu właścicieli mieszkań, którzy mają naprawdę sporą wiedzę i też doświadczenie, nawet doświadczenie w najmie. I właśnie dlatego, że wiedzą, jak to jest pracochłonne, nie do końca przewidywalne, właśnie dlatego wybierają bardzo często podnajem, bo to właśnie on daje pełnię pasywności i przewidywalności. Ja wchodząc w rynek najmu w 2016 roku właśnie tego szukałem i narzędziem, które mi zagwarantowało pasywność i przewidywalność, był i jest podnajem. Jeśli chcesz posłuchać webinaru, gdzie pokazuję, jak osiągnąć nie tylko te moje dwie ulubione cechy, czyli właśnie przewidywalność i pasywność, i te słowa chyba już mocno wybrzmiały, ale też jak maksymalizuję potencjał mieszkań, co robię, że kupujemy je w tak ekstra niskich cenach i w jaki kompleksowy sposób w ogóle inwestuję, jaki sposób inwestowania stosuję, to zapraszam Cię na webinar. Link znajdziesz gdzieś tutaj w opisie. Tymczasem to już wszystko na dzisiaj, a ja jak zawsze życzę Ci dobrego najmu.